Zakład pogrzebowy Cerber świadczy kompleksowe usługi z zakresu organizacji uroczystości pogrzebowych na terenie Mazowsza. W Raszynie biuro firmy znajduje się przy ulicy Ludwika Waryńskiego dwadzieścia siedem B oraz przy ulicy Cypriana Godebskiego dwa A. Firma Cerber od lat pomaga rodzinom w żałobie i otacza je wsparciem w tym trudnym czasie. Dysponuje też nowoczesną flotą karawanów Jaguar i Mercedes, zabudowanych przez włoską firmę Pilato. Firma prowadzi też własną kwiaciarnię, a także posiada elegancką kaplicę pogrzebową, w której rodzina może pożegnać bliską sobie osobę. Wybierając firmę pogrzebową Cerber, można mieć pewność, że wszystko zostanie zorganizowane godnie i tak, jak oczekiwała tego rodzina. Kontakt z pracownikami zakładu pogrzebowego Cerber w Raszynie możliwy jest przez całą dobę pod numerem telefonu pięćset trzy zero dwadzieścia dziewięć siedemset szesnaście. Powtarzam numer pięćset trzy zero dwadzieścia dziewięć siedemset szesnaście.